Czytając tytuł zastanawiasz się, jak to jest możliwe? Zapraszam na materiał. Z tej strony MzR i witam Was w Margonem Technicznie, w którym to pomówimy o próbie sił, czyli nowych instancjach grupowych w Margonem. Dzięki niej gracze nie muszą już rywalizować między sobą, kto zawalczy z danym potworem, lecz mogą się zjednoczyć i wspólnie pokonać trudnego przeciwnika. Spokojnie tytanów oraz innych przeciwników wystarczy dla wszystkich, więc bez obaw. No dobrze, były już słowa wstępu, czas więc przejść do konkretów. Do próby sił może podejść każdy, kto spełnia jej kryteria poziomowe. W chwili obecnej mamy przykład tytana mamlambo, który niedawno pojawił się w Margonem. Posiada on 36 level, więc odpowiednio plus minus 13 poziomów od poziomu tytana. Gracze mogą się dostać na próbę sił z nim w roli głównej. Próba sił zostaje ukończona w momencie, gdy gracz lub grupa graczy pokona potwora z rangą elity drugiej lub wyższą. Oznacza to, że w przyszłości mogą się pojawić również próby sił z elitami drugimi oraz herosami, a nie tylko z tytanami. Próbę sił można wykonywać raz dziennie, więc jeżeli uda Wam się ukończyć daną próbę sił, to możecie ją powtórzyć dopiero po porannej przerwie o 5 następnego dnia. Tak jak już wspominałem, w próbie sił możecie wziąć udział samodzielnie lub też z drużyną. Jeżeli chcecie wziąć udział w tej aktywności razem ze znajomymi, wówczas zanim udacie się do danej lokacji, musicie się razem zgrupować. Wówczas wszyscy członkowie grupy zostaną przeniesieni na tą samą instancję, co dowódca. Oczywiście działa to również w drugą stronę. Jeżeli jesteście już na instancji z daną drużyną i zdecydujecie się z niej odejść lub też dowódca tej drużyny Was z niej usunie, automatycznie Wasza postać zostanie przeniesiona na poprzednią lokację, w której się znajdowaliście. No i pozostała już ostatnia kwestia, którą należałoby poruszyć w tym filmie. Tak jak już zapewne zauważyliście, na instancjach grupowych czy też próbie sił często znajdują się również zwykłe potworki lub też potworki z rangą niższą niż elita druga. Z takich potworków nie dostajecie doświadczenia w momencie, gdy ich pokonujecie, lecz jeżeli ukończycie daną próbę sił, to za każdego potworka, którego na tej instancji grupowej zabiliście, dostaniecie dodatkowe 10% expa. I tutaj ucinam też różne spekulacje, które zdążyły już się pojawić na forum. Ilość ubitych potworków na instancji grupowej nie wpływa w żaden sposób na osłabienie tego finalnego przeciwnika, czy to Tytana, Herosa lub też Elity drugiej. No i to już koniec tego materiału. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej nowej mechanice. Ja zapraszam Was jeszcze na swój kanał, a tymczasem trzymajcie się do następnego i cześć!